Cześć, witam na kanale Hardreset. W tym odcinku pokażę Ci, jak włączyć Safe Mode w telefonie Honor 200 Pro. Na początku musimy wyłączyć telefon. A następnie, gdy telefon się wyłączy, przytrzymujemy przycisk zasilania oraz podgłaśniania telefonu. Gdy telefon zacznie się włączać, możemy puścić przyciski. Teraz, gdy włączą nam się opcje, przechodzimy do Safe Mode. W trybie Safe Mode nie działają nam żadne aplikacje zainstalowane, tylko działają aplikacje systemowe, więc w momencie, kiedy na przykład chcielibyśmy sprawdzić, czy jakieś aplikacje nam nie obciążają telefonu, lub gdybyśmy chcieli sprawdzić, czy jakaś aplikacja nie jest przypadkiem wirusem, możemy uruchomić Safe Mode i sprawdzić, czy wszystko działa poprawnie. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle, ja się żegnam, cześć.